Panie Zygmuncie, pierwszy występ Filipa na parkiecie Tańca z Gwiazdami za nim. Jak się panu podobało? Jak pan go ocenia?
Nie, fantastycznie, naprawdę. Ja w ogóle byłem zaskoczony tym, że Filip przyjął propozycję Tańca z Gwiazdami, dlatego że jeśli chodzi o taniec, to wolę, jak on gotuje. Natomiast no, wykonał ogromną pracę i to, co tutaj zobaczyliśmy w tym tangu, to naprawdę uważam było super. Oczywiście były wielkie nerwy, to było widać, że jest spięty. Czy dałoby się to lepiej zatańczyć? Pewnie tak, gdyby troszkę wyluzował, poszłoby genialnie, ale i tak uważam, że jest bardzo dobrze. Świetny początek, świetny debiut i teraz może być już tylko lepiej.
Jurorzy przyznali Filipowi 22 punkty. Jak pan ocenia celność tej punktacji?
To tak wie pan, na początek, na rozgrzewkę od jakiegoś punktu trzeba startować. Gdyby zaczął od ocen dużo wyższych, ciężko by było osiągnąć postęp. A myślę, że generalnie i widzowie, i jurorzy bardzo cenią to, jeśli ktoś startując z dość niskiej pozycji robi postępy, stara się, pracuje, pokazuje się z coraz lepszej strony. Myślę, że właśnie taką drogą Filip pójdzie.
Mocny punkt był przed jego występem w filmiku, gdzie Filip powiedział, że zmagał się z depresją. Jak pan zareagował na to wyznanie?
No ja wiedziałem, że sytuacja jest trudna, natomiast Filipowi potrzebne są wyzwania. I takim wyzwaniem jest na pewno taniec z gwiazdami, bo to i wymaga mnóstwo czasu, mnóstwo sił, skupienia, koncentracji, pracy i on wykonał wszystkie te zadania i jestem z niego dumny.
To już tak kończąc naszą rozmowę, co pan w ogóle sądzi o tym wyznaniem przed całą Polską? Przyznaniem się do tego, że miał gorszy czas przed Tańcem z Gwiazdami.
Ale ja myślę, że coraz więcej osób dzieli się swoimi przeżyciami, swoim stanem psychicznym. Nie jest to nic, z czym należałoby się ukrywać, wręcz przeciwnie. Tak, czasami zdarzają nam się takie sytuacje, gdzie mówimy: okej, potrzebuję pomocy, tak? I nie należy się tego wstydzić i ukrywać. Tak czasem bywa.
Nie wiem, czy jest tajemnicą, jak pan go wspierał w tym trudnym momencie.
A to nasze takie męskie <laughs> tajemnice.
Tajemnice! Ale rozumiem, że zawsze może do pana zadzwonić, zawsze to wsparcie otrzyma.
Tak jest, tak jest. Jesteśmy zresztą tutaj całą ekipą. Syn, partnerka, moja żona, siostra.
Wspieracie.
Wspieramy jak możemy.
Czyli rodzina idealna. Walczycie o siebie.
Staramy się, robimy co możemy.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję. Pozdrawiam.